Audiodeskrypcja dla osób niewidomych i słabowidzących. W spocie pojawia się efektowne ujęcie z lotu ptaka w dół górskiego wodospadu. Dwójka ekspertów Punktu dla Przyrody przegląda folder PDP. W kadrze widzimy panią Annę Krasoń, ekspertkę Punktu dla Przyrody. Rozwiewa wątpliwości dotyczące funduszy europejskich, proponując praktyczne rozwiązania dla beneficjentów. W tle widzimy szkolenie prowadzone przez ekspertów i pracujących w biurze specjalistów. W lewym górnym rogu logo Punkt dla Przyrody.
Fundusze europejskie? Brzmi trudno? Nie z Punktem dla Przyrody. Oferujemy bezpłatne szkolenia i warsztaty dla wnioskodawców i beneficjentów funduszy unijnych na ochronę przyrody. Z nami dowiesz się, jak dobrze zrealizować i rozliczyć projekt. Wybierz szkolenie w wygodnej dla Ciebie formie, stacjonarnie lub online. Już dziś zapisz się na powiadomienia o szkoleniach i bądź na bieżąco z naszą ofertą.
Wejdź na stronę punktdlaprzyrody.lasy.gov.pl i poznaj naszą ofertę szkoleniową. Twój pomysł, nasze wsparcie.
Na tle ujęcia panoramy gór pojawiają się niebieskie plansze z napisami Punkt dla Przyrody, .lasy, .gov.pl. Druga plansza. Poznaj naszą ofertę szkoleniową oraz Twój pomysł, nasze wsparcie. Na końcu biało-niebieska plansza z logotypem Fundusze Europejskie i hasłem Spotkajmy się w Punkcie dla Przyrody, adresem strony internetowej www.punktdlaprzyrody.lasy.gov.pl. Poniżej na dole belka z logotypami Pomoc techniczna dla funduszy europejskich. Obok dwie flagi, Polska i Unii Europejskiej, z napisami Rzeczpospolita Polska i dofinansowane przez Unię Europejską.